Bo wiemy, na czym polega esencjonalizm, nie? Że się skupiamy na jednej ścieżce kariery, pniemy się do góry i mamy prostą drogę.
Mhm.
Natomiast tutaj jest trochę tych promyczków dookoła dużo więcej, no i każdy troszeczkę po trochu trzeba rozwijać. Ale mimo wszystko jest jedna, dwie takie ścieżki główne, które gdzieś tam um, obieramy i to jest ta specjalizacja. I jak zgłasza się do nas klient, no to też my musimy mu wskazać, czy taką naszą supermocą jest na przykład copywriting, supermocą może być grafika, może być, nie wiem, obsługa stron internetowych, ale nie mówię tutaj o kodowaniu stron, tylko budowaniu, obsługa, opieka nad blogiem i tym podobne.
Mhm.
Supermocą może być właśnie project managering, tak, czyli ja zarządzam różnymi projektami dla klientów, ale przez to, że jestem multifunkcjonalistą i znam bardzo dużo różnych programów, umiejętności dużo posiadam, to ja nie potrzebuję dookoła siebie sztabu specjalistów w zespole. I kto na takiej współpracy zyskuje? Najbardziej zyskują tacy mniejsi przedsiębiorcy, bo kto zatrudnia w ogóle project managera? No jakieś duże firmy prowadzą projekty, wtedy zatrudniają project managera, no i dają mu zespół do dyspozycji, czy tam project manager sobie ten zespół buduje, no i na przykład tworząc stronę internetową dla danej firmy, project manager musi zatrudnić tam jakiegoś programistę, agencję, tam grafika, kogoś od tekstów, kogoś od tego, od tamtego, kto będzie przesyłał te wszystkie informacje, a sam project manager tylko tym zarządza. Natomiast taki, taki project manager tego typu, jakim ja jestem, to taką oczywiście w, w porozumieniu z klientem mogę znaleźć specjalistę, który postawi tę stronę, ale mogę też zrobić ją sama, bo mam takie umiejętności.
Mhm.